Ty, ja to w jakimś ogrodzie jesteśmy.
Takie trochę połączenie Minecraft z The Forestem.
Kurde.
Okej, generalnie teraz szamka, nie? Nie wiem, ile masz szamki, musisz kontrolować, żeby się nie wyjebać na plecy.
No mało mam.
Zjedz sobie te kilka tych grzybków, bo ja mam ich w chuj w sumie.
Ja też mam chyba trochę tych grzybków.
No to do parę.
Good thing I'm hungry.
I teraz szukamy takiej trawy. O, w sumie to jest to chyba. Tak, sucha trawa. Zaraz cię wuja nauczy.
Sucha trawa.
Bo ty sobie, jak sobie na to klikniesz, to masz, nie? Że kawałek suchej trawy potrzebny do zbudowania. No to ja już to zbudowałem.
Tak, no ja wiem jak to działa. Grałem w The Foresta.
No i teraz tu możesz pikcić, nie?
Dobra.
Bo nie wiem, czy zauważyłeś, jak na przykład dasz sobie w to E, zobacz sobie w to gotowanie i masz takie różne rzeczy podświetlone, co możesz ugotować, nie?
A nie mogę.
Niektóre mają taki time, no to teraz spróbuj.
Aha, dobra, muszę wyżej.
I nie mają takie timery, nie? Bo tu jedzenie się psuje, więc...
Mhm.
Ej, ona coś kurwa robi, napierdalaj tą mrówkę, proszę. No coś zdewastowała.
Agresywne są. Trzeba nam obiadek wziąć.
No. Jak się ugotuje, to powinno tak, że tak powiem...
No już jest chyba.
O, ten, no to jest właśnie to. No możesz coś tam wrzucić, to ja też zaraz coś opierdolę.
To.
Na cienkim.
Czekaj. Zgarnij. Gotuj. A kurde, kebaby wrzuciłem. Co to jest?
<laughs>
Co to jest?
To jest koszyk i właśnie nawet taką ikonkę chcę teraz ustawić. Nie wiem, czy to będzie działać, czekaj. Kurwa, nie.
Odłóż. Nie mogę, jak ty korzystasz.
Zaraz, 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 zaraz. Konfigurator ikon.
Zbadaj deskę trawy w analizatorze. Jak to? To trzeba ją wziąć i z tego? Ja nie można na razie.
Dobra. Tu sobie wrzuć te generalnie do tego koszyczka tutaj zielone pierdoły. Jakieś tam to, co ja wrzuciłem mniej więcej. Takie jakieś roślinne. Gówna, że tak powiem.
Czekaj. Weź, odzyskaj. Jak się wrzuca? Się przesuwa? O dobra.
No, tak jak w Minecrafcie trzeba, albo z shiftem.
A, albo z shiftem, dobra.
Okej. I szamkę na ile, jakie masz poziomie teraz?
No jeszcze niski jest. Czuję pragnienie.
Git. Tabulator i wpierdol to, co ugotowane. Ona ma trochę inną ikonkę takie, nie? Pieczone tam ryjkowiec czy coś tam to będzie się nazywało. Możesz szukać coś tam chyba gdzieś. To przez dwa od razu. Te pieczone ryjkowce.
No już mam ponad połowę. Ale pić mi się chce. Czekaj, mam coś do picia? Jakieś ty.
No to ten soczek był tu gdzieś chyba.
No mam soczek.
Nie, nie, nie masz raczej. Nie, nie ma tam nic do picia. O.
Spać mszycy jest.
Albo w sumie to pa, tu jest ten.
Nie no, soczek też mam, ale nie mogę.
Kropelka.
Gdzie?
Żylnik kropelka. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu.
It's no lemon crime, but
Dobra.
Szukam gdzieś, tu była druga. Tam jest.
Tutaj też jest, ej.
Już chlupłem.
At least it's clean.
Dobra.
Ish.
Następnie zbadaj deskę strawy w analizatorze zasobów.
No. A jeszcze nie mamy tego.
No to było właśnie.
Jeszcze nie mamy czasu.
No to jest to. A, no to okej. To jest to i to musisz mieć w ręku, nie? Jak na przykład coś takiego chcesz zanalizować, to.
No. No to ja wiem.
Niektóre rzeczy trzeba tu przynieść po prostu.
To ja wiem, bo już próbowałem zbadać.
A nie, ja już mogę.
Możesz? <clears throat>
No. No i gitara. Teraz można budować chatę.
Meszek z muchy. Musimy 4 muchy ubić.
Warsztatowy.
Kolczasta gałązka. Igła octu.
Weź spróbuj wrzucić tam te soczki w ten stół, bo chyba ty masz. Bo brakuje. Tam młotek zbudowałeś?
No.
Git.
Buduj. Ale tylko jeden miałem.
No to trzeba szukać.
Gdzie to się znajduje?
Nie, nie wiem. Na drzewach. Takie kuleczki pomarańczowe, małe bardzo. Dobra.
Te deski pewnie znikają za jakiś czas, nie?
Tak. Dobra. To ja może tu zrobię jakąś fortecę. Możesz najechać trochę tej trawy tutaj. Bo mam plan taki, żeby... Zaraz pokażę ci. Czy to się da już zrobić? Ściana z trawy. Może coś w ten deseń?
Oż to morda. Sorry, mrówka. Kurde. O, mam ten soczek. Ale tutaj tego jest, przy gałązce.
Ogólnie mrówki to tu trochę szkodniki są generalnie, nie?
No.
I inne stworzonka, że one jak nie pilnujesz bazy, to ci będą wchodzić i podpierać jedzenie, niszczyć takie rzeczy. Z tego co zauważyłem, więc przykład warto się obudować. No i ja na przykład już tam stawiam takie pierdolniki, więc jak zaraz przyjdziesz, to zobaczysz. W sensie no na razie są schematy do budowania i możesz sobie wrzucać na przykład te
O, ale biedronka wielka. To ona mnie nie ugryzie chyba, nie?
deski trawy. Nie, nie, on jest friendly. Raczej. Przynajmniej na początku. <laughs>
Dobra, zbudowałem.
Ale weź to co na przykład, bo to się buguje strasznie. I się tak klikaj w te płotki, one się powinny budować.
No nic nowego jak w deforeście.
Tak. Już coś tu lezie właśnie, nie? Kurwa się jebane wypina. <laughs>
<laughs> Ja będę musiał to biedne wszystko pikać. <clears throat> Ej, nie mogę już.
Czemu? Nie rób.
Nic dokładnie.
Family friendly. Ja miałem wyjebane.
<clears throat> Może patologia? Mod.
Tak. Się ganiają. Jeszcze ostatni.
Stary, najebany wrócił do chaty. <laughs>
No, coś takiego.
Ty, a z jednej strony jest... Aha, z drugiej strony już robisz. A nie mogę dorzucać tych desek?
Nie wiem, o czym mówisz teraz. Trochę.
No mówię, że nie mogę już dorzucać do tego płotu.
Do tej bramy? Czy do czego? Gdzie?
No w ogóle tej części.
O kurwa, tu jest japa. Czekaj, bo to coś <laughs> jeszcze nie tak.
No ale w ogóle tego budować nie mogę. Idę zobaczę, czy może coś tam.
A, bo to jest, patrz, bo jak na to najedziesz, to masz łodyga chwastu. To nie jest łodyga trawy, tylko chwastu. To już coś innego tam trzeba włożyć. Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Brakuje nam składnika, którego nie mamy po prostu.
O, jakieś pancerze nam się odblokowały.
No właśnie widzę, że tam coś odblokowywałeś.
A coś my mieliśmy zbadać, nie? Tą deskę. O, właśnie.
No, tą łodygę. Chyba.
Nice snooter, dude.
Chociaż nie wiem, czy ja jej nie robiłem już.
Stój, bo strzelam. O, się chłop rozbryzgnął. To czekaj, zaraz sprawdzę. Tylko muszę dechę wziąć.
Generalnie jak ona przy sobie nie ma, jak ją weźmiesz w rękę i klikniesz tam ten ekwipunek i nie ma na sobie wykrzyknika, to nie znaczy, że już ją znasz, ten produkt, nie?
Nie ma. Już badałeś. No wiem. Suchą trawę zrobiłem jeszcze. Paleta z łodygi jest. Paleta na deski. A, paleta na łodygi.
No, to wtedy one nie będą znikać, nie? Też możesz zrobić w sumie.
Czekaj, tylko nie wiem za bardzo gdzie mogę.
Jak chcesz.
Tabulator.
No, tu jest dobre miejsce, tylko ja bym to wyjechał
Płot. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Płot z gałązek, to nie. Rożen, wiata, stół. Paleta na łodygi, paleta na deski.
na deski.
Sznury muszę zrobić.
Na deski musi być.
Czekaj, sznury.
Znaczy, to nie, najpierw to ten, najpierw to postaw, bo to najpierw musisz powiedzieć schemat i potem to będziesz budował, wiesz?
Czekaj, jeszcze raz.
Paleta na deski.
Paleta na deski.
Takim tym...
Umieść schemat.
O, to ja, ty widzisz to? To tu gdzieś powinien być. Szukaj, tu, tu, tu. O, dawaj. No i teraz to budujesz, nie?
Jo.
No i gitara i odkładaj. Tam chyba G się odkłada w to.
Tak. No to tak samo jak The Forest. Ty.
Ale pokażę ci tipa jeszcze. Jak na przykład budujesz coś dużego i nie chce ci się co chwilę nosić tych małych desek, to pa. Bo normalnie to byś musiał zanosić je pojedynczo, ale jak klikniesz, no jedziesz na to sobie, to klikasz F i jak przenosisz to razem z zawartością.
No.
Taki protip.
To całą paletę można przynosić, ale to for.
Zajebiste. No, no, pojebane. To jest trochę tak nierealistyczne, ale w sumie spoko, bo czasu trochę zaoszczędzi, jakbyś miał tak po 5 wnosić gdzieś na przykład, nie?
Ja to już wolałem sanki w The Forest. Albo te tyrolki. Ty właśnie, jak tu coś spadnie na obiekty, to się nie niszczy chyba, nie? Czy się niszczy?
No, z tego co zauważyłem, to nie.
Dobra. W The Forestie jak sobie drzewo puścili na dom, to mogło już tego domu nie być.
Tak, to i pamiętam.
<laughs>
Śmieszne, no w sumie.
No tak. O odpaliłem niechcący. Sorry. Da się zgasić jakoś? Utylizuj.
Nie, to tam się nie, nic się z tym nie dzieje. Plus. Może się palić.
Ups. <laughs> Zbudowałem.
Weź mi wyjdź te, bo nie mamy staminy.
Jak wyjebać ci? <laughs>
O. Ała, kurwa, to boli, fuj.
Siekierą.
O kuku robi jak ja pierdolę.
<laughs>
Rąbaj to, a nie się na mnie wyżywasz, kurwa. <laughs>
Czekaj, noszę. No prosiłeś o to, no to <laughs> spełniłem twoją prośbę.
A i protip jeszcze, jak się fajnie ustawisz, to możesz tak jak w Deforeście rąbać dwa drzewa naraz, nie? To też jest tak forestowe, nie wiem, czy kojarzysz.
A. Tak.
To musisz...
Tylko że musi być bardzo blisko. O, picie.
Ja.
Kurde, mnie te deski bagują. A trzy na raz jadę. Parak jestem kozak. Dobra, może nie na raz, ale...
Ej, a tu bramy nie ma.
Tam nie będzie.
Dobra.
To można przeskoczyć, patrz.
Co?
<laughs>
Gdzie można przeskoczyć?
Piękna.
Serio?
No tu. Na kamień zeskakujesz, ciach i jado.
Aha, no ale na kamień to jest.
No i dobra, i zajebiście, baza już jest, powiedzmy.
O, tu jest ten. Przyszła moja ofiara, tylko niech poczeka chwilę. Dawać mi siekierę. Gdzie jest tej żuczku? <clears throat>
Nice snooter, dude.
Stwórz schemat, stwórz element zbroi.
Co? Biedra cię atakuje?
No właśnie ten much.
Ciem?
A, piciu.
<laughs>
Jak masz piciu? Jak tam stoisz z tym?
Dobrze, bo ja tego po drodze.
O, chodź, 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 coś ci pokażę. To jest sok. Tu, nade mną. Takie to pomarańczowe na drzewie. Możesz zebrać.
No, a to ja zbierałem już. Bo to było do tego nam potrzebne. Do tego warsztatu.
No.
Nie wiem, czy pamiętasz. Skończyłem go.
I mean, this is probably what bottled water is.
Moja kurwa woda. Nie chciałem tej biedronce wybrać. O, to potrzebne, to zaraz zbroję co zrobimy. No właśnie nie, patrz, chciałem ci to wytłumaczyć. Nie to, bo z tego to będą te balki, a to chodzi o te koniczynki. Z tej listy koniczynki z nich się robi zbroję, nie?
A. Dobra.
Czy małe, czy duże, to...
Jestem z dala od tej biedry, bo się czuję zagrożony. Ona idzie do mnie.
Chyba mam już tyle, że wykrzesam dla nas obu.
Ja już się też tutaj zbroję. O, tu jest sok.
A, bo to trzeba w tym warsztacie. No, idziemy. Gdzie jest home?
Co jest mrówek?
I don't want any trouble, Ant.
Dokładnie. Nie chcę kłopotów. Ty, co tutaj lata? No, muchę prawie trafiłem.
Get out of my airspace! Ha!
Ja może kamieniem mam rzucać? <laughs> Jak ty mówisz, że to się rzucało? G?
R, ale no ona mało za dostanie obrażeń, a mrówki raczej bym nie polecał atakować czasami.
Nie, nie, już jedno nawaliłem, ale... To nie o to chodzi, tylko chciałem... Bo z niej jest coś do...
Mordzia, chodź tu.
Idę.
Staniesz zbroję.
Idę. Czekaj, tu jeszcze paletę zaraz trzeba dorobić.
Masz. Wyposaż.
Hope this is enough to keep me safe.
Dobra, czekaj, jeszcze coś może sobie wytworzymy. Co tu się opłaci? Udźwig, to no, nam ten udźwig. To na szybkość. Wzrost toczy nie mamy. To jeszcze trzeba się wstrzymać.
Grzybowa pułapka.
Na głowę coś jeszcze. Allahu Akbar. Patrz.
Przepaska na oko.
<laughs>
Co? <laughs>
Allahu Akbar.
Allah.
<laughs> Kurwa, pasuje to. Dobra, to mamy. Co, czym to się różni?
Pałka z czerwonej mrówki.
Ja ci zrobiłem już secik jak coś taki OP. Upuść i upuść. Aż pod sobą. Mordzia.
Czekaj, ekwipunek, ale... Gdzie tu się sortowało?
Ty, powiedz mi taką rzecz.
No.
You can be smart, fast, lucky, or just wear some armor.
A, ale cwane. Weź podejdź tu do tego, gdzie tu stoję. Jest fajne, szybkie odkładanie do skrzynków. No nie wiedziałem. Tu. Generalnie, jak sobie tu staniesz i klikniesz Z, nie musisz w to strzelać w ogóle i masz tak na dole gdzieś jest takie coś jak szybkie odkładanie. Jak klikniesz, to ci wrzuci wszystkie rzeczy, które są aktualnie w tej skrzynce, do tej skrzynki. I masz je przy sobie, nie? Przykładowo. To nie wiedziałem o tym.
No.
To nie głupio nawet.
Czekaj, ja tutaj... Teraz które jedzenie jest tego? Które się najszybciej kończy?
Nie, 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 nie gotuj.
Surowe, surowe.
Bo nie gotuj.
A to jest... A ja muszę to zjeść.
Prostej to zjedz grzybka, bo zaraz idziemy spać, a przez noc i tak ci, to, że tak powiem, to spadnie, wiesz?
I have limits. Rub time. I guess I thought I did.
W sensie, no,
Dobra. Znaczy tak samo jak w The Foreście.
nie opłaci się.
Płaszcz skończony jeszcze.
A zaraz jest noc, bo jest godzina 16. Można by znaleźć tą, jak to się nazywa, łodyga chwastu.
Ty, a dzidą też się rzuca?
No wszystkie możesz rzucić w tej grze chyba, co masz w ręku.
R-ką.
No.
Bo celuję akurat w kogoś.
Tylko uważaj, bo na przykład jakieś fajne itemy, to potem mogą polecieć i nie wiem, czy je znajdziesz, nie?
No, dzida to chyba nie jest fajny item.
No fajne właśnie, ja się nią długo napierdam, bo długo nic nie można znaleźć. Czy to jest chwast?
Szysa.
Tak, ale...
No gdzie ona jest?
O, taka czerwona?
Looks like that little red thing's itching for a fight.
Nie, zielona.
A, to chodź jeszcze na chwilę ci coś pokażę.
Tu jest czerwona.
W sumie? Czy może...
Roztocze.
O, no roztoczę. Ale... Oho, tu? Chyba nie, w tą dziurę.
<laughs>
<laughs> Tu?
W ogóle mi się to nie skojarzyło. Ej, roztocze mnie atakuje.
No, domyślam się.
Ja mam cię. Jedna bestia mniej.
A, prawym blokujesz jak coś, nie? Ale ten toporek to tam na razie blokuje.
No to ja wiem.
A, chodź, coś wytłumaczę i pokażę na szybko, bo to będzie właśnie potrzebne, żeby tą uliczkę zrobić.
Czekaj. Ja nie wiem, który ty jesteś.
Za piłką jestem.
Czy ty jesteś ten z nikiem? Czy...
Nie, nie niebieski, nie niebieski, nie niebieski, czekaj.
<clears throat> A, dobra, tu jesteś.
O. O, teraz. Popatrz, na przykład tego gówna nie idzie wyciąć, bo jest potrzebny level drugi, nie? Ale już na przykład to, ten mniszek, już idzie go wyrąbać, nie? I z tego co kojarzę, to właśnie z niego te deski chwastu będą. Ta. No i to jest... Łodyga chwastu, Boże. To możesz wziąć, bo to jest potrzebne do tych drzwiczek. W sumie.
Ty, a tu piłka leży. Tego nie zauważyłem nawet. Widziałeś?
Kurwa, taka wielka koło niego biega i nie wie.
Ja nie wiedziałem, że to jest piłka. Myślałem, że to kamień.
Ej, to jeszcze jeden tip.
No
Tylko ja cię mogę wziąć kilka? Tak, mogę.
dawaj, czym mnie zaczesz?
Zajebiście. No zaraz, najpierw chodź do bazy. Zanieśmy to i zaraz ci pokażę.
Ja wolę.
Ty, a jak ja sobie na ciebie najadę, to widzę ten, jakie masz HP i w ogóle.
No ja też widzę, jakie ty masz.
I na jedzonko. Czekaj, gdzie to jest?
A ty nie masz fulla.
Tu. Gdzie to jest to baza? Tam.
Ja na tobie już chciałem broń testować, a ty kurde, nie jesteś na full HP.
Tak zaraz idziemy na
Czekaj, bo mi się zagubiłeś. No dobra.
Those aphids look like they have things to do and people to see.
Gitara. No i ulepsz te drzwiczki. No i dobra, to sobie tu gdzieś. To już są. Ja zrobiłem.
A tego nie da się zrobić.
No i teraz te mrówki tu nie mogą wejść. Czego?
A nie, czekaj. Tu nie ma kawałek.
Co ty robisz?
Tu jest płot? Gdzie stoję?
No tu jest wszędzie płot. Zielony już.
No aha, ja tego nie widzę. <laughs>
Co ty gadasz?
No <clears throat> ja to widzę na niebiesko, jakby było dopiero w trakcie budowy. O czekaj, a teraz mi się ten podświetliło na zielono. Jak coś zacząłeś tam majstrować.
Nie wiem. Dobra. A. Jeszcze ci jednego tipa pokażę, tylko byśmy musieli gdzieś wyżej wejść. To tu.
Ty, to jakieś mutacje na są. Meszek z roztoczy. Poczekaj chwilę. Czapka z roztoczy.
Okej. Taka fajna mechanika. Weź to. Nie, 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 nie.
Just snuffling along here.
Też była fajna mechanika.
Patrz. Patrz, weź to. Co ci rzucę teraz? Tylko szybko to złap, bo to będzie uciekać chyba.
Co? Co to jest?
Weź to. Wejdź w ekwipunek, wyposaż się w to.
I co, można latać?
You just snuffling along here.
Ej.
Roztoczy.
Tak, i teraz masz chyba pod lewym shiftem, jak skoczysz i trzymasz lewy shift, to se spadasz. Tylko uważaj, bo to ma wytrzymałość, nie? W prawym dolnym rogu ma tam wytrzymałość napisaną. Ale nie możesz skoczyć, trzymaj lewy shift.
Wyposaż?
Tak jak sprint. No nie? No i tylko mówię, to ma wytrzymałość i na przykład jak widzisz, że spadasz z wysokości, no to po prostu przytrzymaj to chwilę przed upadkiem i tyle.
No ja przeżyję. Dobra, chyba trzeba iść spać.
Tak. Potwierdzam.